O, rok urodzenia sobie podał. To 14 miesiąc to jest na pewno.
14 miesiąc, na pewno biały rozjebałeś mi głowę.
24 dzień i 95 rocznik. To jest logiczne.
Biały żyje w roku, który ma 14 miesięcy, nie?
No tak, w Narolu tyle mamy.
<laughs> W Narolu rok trwa 14 miesięcy.
Stary, znaczy masz pewnie z 19 lat teraz dopiero.
A jak... No tak, a jak jest przestępny rok, to ten rok trwa 2 lata. <laughs> I tak jest zasada.
<laughs> To jest rok przestępczy.
Tak. Wszyscy się zbarykadują w domach i grają w Pokemony na Game Boyu. Teraz będzie odwrotnie, my będziemy lamić, a Syndra będzie leciała i nas wykieruje.
Syndra?
Na bank.
Myślisz? Ja myślę, że nie. Ja myślę, że my rozpierdolimy bota w chuj. Todi tak jak zwykle średnio. Trochę feedem, trochę fartem.
<laughs>
<laughs>
Średnio, S+ kurwa dostałem, S+ w tamtej grze.
To ona ma pewnie flesza. Dobra, to już chuj z tego.
Czekaj, nie rzuci kół.
Dobra.
I daj mi bić drugi O, ale...
Dobra, zrzuciła!
Odejdź! No i bardzo ładnie.
To ja zrobiłem, wlazłem w to, ja pierdolę. Ale nie miałem którędy uciec za bardzo.
O!
O kurwa.
Kurwa, panowie się zaczyna, nie?
<laughs> Tak trzeba, że się skończy.
Lameriada, ja pierdolę, 2016. Witamy, kurwa, nowo przybyłych.
<laughs> Ej, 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 ej. First Blooda wzięliśmy, wzięliśmy.
Tak. Buty już mam, to nic się nie bój, już połowa builda.
No. O, patrz, patrz na tego, patrz jak on ogarnia, pa, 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 pa. O.
Dobra, żyjesz.
<laughs> Machnął 3 razy, nie trafił, kurwa, minął.
<laughs>
Wykurwiaj.
Dobrze, powiedz mu, Michał.
O! Dziuk!
I zaraz ryzykuję, zaraz tam ryzykuję i wjeżdżam w to.
Ja już wjeżdżam.
Tak?
No.
Nie, kurwa mać!
Pierdalaj. Pierdalaj. Pierdalaj.
Spoko, jest spoko. Dziuk! Nie many, kurwa mać.
Dobrze, jeszcze trade, odwróciliśmy ten trade jeszcze.
Tak. Odejdź.
O nie, teraz to nie, teraz to nie.
Jest dobrze, biały. Nie gorączkuj się. Znaczy, nie bój się. Aha, dobra, ja leżę. Nie leżę.
Nie, nie, nie. Damy radę, damy radę. Patrz, on tu wejdzie jak zje.
Jeszcze go zajebiemy, jeszcze go zajebiemy, jeszcze go zajebiemy. Biały, dawaj. Mam Ignite'a zaraz.
Nie, nie, dobra, to jest patrz co zrobię.
Biały, chodź, chodź. <laughs>
Czekaj, czekaj, musimy to wyczekać. On też wie, że coś się kurwa kręci tutaj.
Nie, chodź, chodź.
Dobra! O, Allah Akbar! Spierdalaj. Dobrze.
Kurwa, zjebane nasze miniony. Nie mogłem przez nie spierdolić.
A, minion bloki właśnie coś czytałem ostatnio, że coś pojebało z tym, wiesz, o co chodzi?
No mi ostatnio uderem golemy na przykład zablokowały.
No.
Zrespiły się, dopóki nie zabiłem, to nie mogłem się ruszyć.
Coś Rito pojebało, prawdopodobnie. Taka jest tak diagnoza eksperta. Coś się spierdoliło. I minion bloki się robią częściej.
<laughs> Tak.
<laughs>
Wiadomość na oficjalnym forum. Dzień dobry, jestem ekspertem z Rito. Właśnie zrzuciłem okiem nasze serwery i stwierdzam, że <laughs> coś się spierdoliło.
Tak, szczegółowy raport. <laughs> Pracujemy nad tym, proszę, przepraszamy za...
To spierdolę.
Nie...
<laughs> Tak.
<laughs> Pracuję dla Rito, jestem ekspertem. To szczegółowy raport, co się z nim spierdoliło. Dobre, podoba mi się, podoba mi się. O tak.
Masz tu Empowera, to są slowy, to jest wszystko.
Lejemy ich, patrz, patrz, patrz. To jest wszystko.
O.
Kurwa, oni są słabi, ja pierdolę, Michał, nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę, ale...
Nie, nie, nie. No i bardzo ładnie. Masz tu heala.
O kurwa, co ten Kogmaw jest zjebany.
Nie ma many, nie ma many na outplay.
Patrz! Dobrze, to jest, o to chodziło.
Nie ma tego, trundla jak coś.
Masz tu Empowera, slowuj to gówno. Dawaj, lecimy z nimi. Tu się nie ma co pierdolić.
Nie, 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 pa, dobra, nara.
Oj. Healnąłem siebie zamiast ciebie, sorry. Dawaj, lej go w pizdę.
Spoko.
Bardzo ładne. Uciekaj!
Nie dogoni mnie już za chuj.
Oni chyba Drake'a biorą, nie?
Ale z kim? Jak tam wszyscy na miejscu i Jax sam. Chyba że sam to robi. Właśnie, tamten Jax w poprzednim meczu też próbował solować Drake'a. Dobra, on jebany soluje kraba, kurwa, szybko.
No, jest tutaj, o.
Idę, idę tam. Ale go najebiecie, ja pierdolę, co to się dzieje? Lejcie go, kurwa, bijcie go czymś, czymkolwiek. Strzelaj, strzelaj.
<laughs> Strzelaj, mówisz?
Strzelaj.
Wow!
Lecę tam, lecę tam, lecę tam, lecę tam, nic się nie bójcie. Nic się nie bać.
Masz Empowera, leć z tym. Bardzo ładnie.
Tak to się robi.
O, leżę. Masz heala? Dobra. Nieważne.
Pa, pa, pa.
Nice.
To jakiś teleporcik tam...
Za 14 sekund. 10, 9. Teleportować się tam?
No?
No tak. On już nie, w sumie już nie ma sensu, bo już on nie żyje ten gość.
No kurwa, ten ult jest tak jebnięty.
No. Nie no, Kindred, ty czopie, nie, nie, nie.
Tararara.
Pa, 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 nakurwicie go. Lejcie go, kurwa, ile sił w dupie. Dobra, bang. O to chodziło.
A dobrze maksuję skille, mam dodałem po 2 punkty do wszystkiego.
<laughs> Dobrze.
Patrz, co tu się dzieje.
Sorry.
Spoko, ona nie żyje już, ona nic na mnie to nie zrobi. Absolutnie.
Masz ją?
No tak.
Uciekaj.
Pa tu.
Bardzo ładnie.
Dobra, muszę spierdalać. Pa!
A kurwa.
Jeb go, jebnij go, jebnij go czymśkolwiek. Czymkolwiek go jebnij.
Nie mam many na nic.
Dobra.
Aj, kurwa. Todi, zrób tam jakiś popis.
Na szosie Mercedesa.
O, ho, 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 ho. Spin twin.
Flash ult, sorry, flash ult, demacja, kurwa, jebaj to. Demacja, ja.
Jebaj go na pysk.
O, skurwysyn. Beyblade, dawaj, Beyblade, dawaj.
Pa, Disrespekta jeszcze zrzucił. Szacun. <laughs> Chodź to Morganę.
Pa.
Jebiemy, bo...
Dawaj, idziemy. O, mamo.
Sorry, sorry, sorry.
Spoko.
Dawaj tego Kog'Mawa, kurwa, jego mać.
Dobra.
<laughs> Tu idzie Trundle.
<laughs> Ale cienka pizda.
Syndra nam w ogóle nie pomagała, nie? Ja prawie padłem, ale...
O! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ja już jestem martwy. Ale widzę, że jednak nie uciekasz.
Uciekam, patrz, to jest najlepsze, że jeszcze ucieknę z tego.
No, chodź.
<laughs>
<laughs> Kurwa mać! Co my robimy za place'y? Ja
Panowie, dawajcie tu.
Co tu jest działane, kurwa?
pierdolę.
Pa, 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 idziemy na Jaxa, idziemy po Jaxa.
Chodź, chodź. Dawaj, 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 dawaj.
On nie zna dnia, ani godziny, ani niczego chyba, nie?
Wow! Pa, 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 pa. Jep! <laughs> O! Zapomniałem o Kog'Mawie całkowicie.
Oj, chuj.
Wow.
Kurwa, to jest to. To mi się podoba.
Bitch, please. Masz tu, o. Healamy. Todi, proszę nie gwizdaj. Wiem, że się cieszysz.
Nie widział.
Nie gwizdżę. Oni się cofnęli.
Kolaków, dawaj.
A Trundle chyba już nie gra, chyba się zniechęcił.
Wow. Masz Ignite'a na Vladzie. No i pięknie. Trochę mnie wykasowali. Kto to kurwa robi ten dźwięk?
Jaki dźwięk?
Nie wiem, zaraz wejdę na TS-a, to się dowiem. Ty robisz ten dźwięk, Todi.
Jaki dźwięk? Co ty? Ja nic, Stefan.
Taki dźwięk. Słyszysz go biały ten dźwięk? Ładnie. Biały.
To nie ja robię na pewno.
Nie, ale słyszysz go też, nie?
No słyszę, słyszę, no.
Ja już sprawdziłem, to Todi robi.
Tak?
No niech cię chuj. Todi jest martwy. Uuu. Uuu, panie.
Dobra, w kieszeni kotlet.
No chuj mnie strzeli z tym gwizdaniem.
No dobrze, moment. Poczekaj.
No i pięknie. Wow, wow, wow. Rito i ich turety, kurwa, jak zwykle. Todi? Mogę mieć do ciebie prośbę?
Tak?
Mógłbyś zlokalizować to gwizdanie i wyjebać to przez okno?
<laughs> Ale Stefan, ja nic nie zmieniałem od ostatniego.
<laughs> Kurwa mać. Co tam gwizdże? Co to kurwa jest? Bo...
Wentylator chyba.
Defibrylator?
Defibrylator.
<laughs> Na chuj ci defibrylator w pokoju.
Defibrylator.
<laughs> Kurwa mać, masz zamiar umierać?
No nie, ale trzeba mieć jakieś hobby, tak?
Ho, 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 nice. Nice.
Widzieliście kurwa Gosu Place?
Tak. Tak, bardzo ładnie. Zatwierdzam ten place. Już lecę, przeżyj to. Dobra. Dasz radę. Dobra, nie dasz rady.
A ja chciałem, zapomniałem jeszcze, ani razu nie użyłem jomu z Ghostblade.
Prosta ta gra się wydaje, jak tak gramy w trójkę.
Ktoś tu weźmie pętę.